Na samym początku odmierzam sobie około 45 do 50 cm plecionki właśnie w otulinie. Gdy już odmierzyliśmy, przejdziemy do konstruowania naszego przyponu. Zapomniałem zabrać ze sobą rządu, który służy do ściągania otuliny, jednak myślę, że dam radę ściągnąć otulinę nożyczkami. Jeszcze kawałek został. Otulina ściągnięta. Na samym początku musimy oczywiście zrobić włos. Tradycyjna pętelka. I przekładamy koniec przez oczko i zaciskamy. Nadmiar oczywiście możemy uciąć. Aby odpowiednio wyregulować długość naszego włosu, na początku warto założyć przynętę na włos. W tym wypadku jest kulka o średnicy 20 mm. Zakładamy kulkę na włos. I teraz będziemy potrzebowali stopera do kulki. I stoper wkładamy w oczko. W tym momencie będziemy wiązać haczyk metodą węzeł bez węzła, czyli najprostszą metodą wiązania haczyka. Drugi wolny koniec przekładamy przez oczko haczyka od strony zewnętrznej do środka. I w tym momencie regulujemy długość naszego włosu. Ja wykonuję zawsze takie włosy, że kulka spotyka się tutaj z grotem. I teraz pozostaje nam zawiązać węzłem bez węzła. Obwijamy w koło trzona do momentu, aż plecionka spotka się z grotem haczyka, czyli tutaj, i wracamy i ponownie przekładamy plecionkę od zewnątrz do środka i mocno zaciskamy. Haczyk zawiązałem metodą węzeł bez węzła, teraz pozostaje nam tylko zawiązać pętlę z drugiej strony. Na początku, tak jak wcześniej, ściągnę otulinę za pomocą nożyczek i zawiążę pętlę, która posłuży mi do krętlika do szybkiej wymiany. Składam na pół I przekładam końcówkę przez oczko i mocno zaciskam. Nadmiar plecionki możemy oczywiście obciąć. I pozostaje nam założyć tylko ochraniacz antysplątaniowy. I ochraniacz zakładamy na przypon. Przesuwamy po igle. Tak jakbyśmy zakładali przynęty na włos.